Otwierasz wiadomości i co tam widzisz? Globalny kryzys, eksperci ostrzegają, katastrofa. I oczywiście przeglądasz dalej, żeby się dowiedzieć, co jeszcze może pójść źle. Czy to brzmi znajomo? To nie jest żaden przypadek, moi drodzy. To jest biznes. Media wiedzą doskonale, że strach sprzedaje się lepiej niż chleb w Lidlu przed świętami. I dlatego karmią cię nim codziennie. I nie po to, żebyś był mądrzejszy, tylko po to, żeby mieć cię w swojej kontroli. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, dlaczego strach to waluta, którą stosują media, jakie triki stosują, żeby wciągnąć Cię w ten schemat i oczywiście na koniec, jak się przed tym obronić, żeby nie zostać chodzącym woreczkiem z kortyzolem. Zapraszam serdecznie na odcinek. Zaczniemy od wyjaśnienia bardzo ważnej kwestii, a mianowicie dlaczego strach to złoto dla mediów. Brutalna prawda jest taka. Media nie istnieją po to, żebyś był świetnie poinformowany. A jeśli ktoś jeszcze myśli inaczej i wierzy, że zadaniem mediów jest dbać o nas w imię naszego dobra, to radziłabym naprawdę się puknąć w głowę. Media istnieją, żeby odwracać naszą uwagę od rzeczy najważniejszych i programować nas w konkretny sposób. Ale poza tym wszystkim oczywiście media istnieją po to, żeby zarabiać pieniążki. I to jest ogromny biznes na skalę światową. I na czym ten biznes najlepiej zarabia? Oczywiście na naszej uwadze. Dlatego, że nasza uwaga to jest bardzo duża i cenna waluta. I być może nawet nie zauważyliśmy tego, kiedy tak się stało, ale tak się stało. Im dłużej patrzymy, klikamy, komentujemy, im więcej czasu spędzamy na tym, tym wyższe stawki reklam i tym większy zysk. A co przyciąga uwagę najszybciej? Nieco innego jak strach i zagrożenie. Dlaczego najbardziej naszą uwagę przyciąga to, co wywołuje strach? Ponieważ nasz mózg to jest domyślnie czarnowic i on ma jeden cel – przeżyć do jutra. W związku z tym ma wbudowany alarm pożarowy, czyli ciało migdałowate, które reaguje błyskawicznie na cokolwiek, co może być dla nas niebezpieczne, czyli tak zwany negativity bias. Negatywne bodźce są dla naszego mózgu ważniejsze niż pozytywne. Strach, oburzenie, złość to są emocje o wysokiej energii. I oczywiście nie mylić tego z pozytywną energią. I te emocje uruchamiają ciało, podbijają puls i zatrzymują kciuk oczywiście na ekranie. Kiedy nagłówek brzmi groźnie, to mózg nie chce przegapić zagrożenia, więc na wszelki wypadek klikamy, żeby w razie czego być przygotowanym na wszystko. Oczywiście to jest iluzja. To nie ma na celu przygotować nas, tylko trzymać nas w lęku i w ciągłej kontroli. A kim najłatwiej jest sterować? Przerażonym człowiekiem, który zrobi wszystko, żeby przeżyć, nawet jeśli nie ma realnego zagrożenia. A przy okazji odciągają nas od tego, co jest najważniejsze, czyli od bycia w tu i teraz i zaburzają nam tym samym obraz rzeczywistości. Wystarczy przez jeden dzień zrobić sobie eksperyment i posłuchać takich złych wiadomości i od razu zaczniemy odczuwać spadek nastroju, depresyjne stany, poczucie beznadziei i brak chęci do życia, bo skoro wszystko jest beznadziejne i okropne i nie ma nadziei na nic, to po co tak właściwie wstawać w ogóle rano z łóżka?
W taki sposób upieczone zostaje kilka pieczeni na jednym ogniu. Czyli media spełniają swoje zadanie, przerazić nas, nastraszyć, osłabić, a przy okazji nieźle na tym wszystkim zarabiają. Czy to nie jest układ idealny? Moim zdaniem jest. Teraz jak wygląda ten model biznesowy tych mediów? Redakcje i platformy żyją z reklam, a reklamodawcy płacą za ruch i czas spędzony przy treści. Algorytm nie ma sumienia ani poglądów. Tam są tylko wskaźniki, czyli klikalność, ile oglądasz, ile siedzisz w artykule danym, komentarze i udostępnienia. A co generuje ich najwięcej? Emocje o wysokim napięciu. Strach i oburzenie napędzają klikalność, zatrzymanie i dyskusję. Ludzie uwielbiają się kłócić i wyzywać w komentarzach, rozdając swoją cenną energię życiową i myśląc, że to cokolwiek zmieni. Dają się wciągnąć w mega inteligentną manipulację, która oddziałuje na ich wrażliwe guziki. I w efekcie system nagradza treści, które wzbudzają lęk. Nie dlatego, że ktoś knuje spisek, tylko dlatego, że tak działa matematyka uwagi. To, co przykuwa, to wygrywa. Coś Wam powiem, moi drodzy. Nie bez powodu ja Was zachęcam do rezygnacji z takich aktywności. Już Wam mówiłam kilkukrotnie, że takie zachowanie szkodzi Wam bardziej niż komuś innemu. Wyobraźmy sobie teraz, że jest jakaś dyskusja polityczna. Jakieś medium wrzuca post o wybryku jakiegoś tam jednego z polityków. I natychmiast tworzą się dwa obozy, każdy oczywiście jest najmądrzejszy i każdy ma rację. I zaczynają się miliony dyskusji, które poza tym, że wywołują coraz większą niechęć i nienawiść ludzi do siebie nawzajem, to nie wynika z nich absolutnie nic korzystnego dla nikogo. No, może poza tymi mediami oczywiście, bo one na tym zarabiają. Ja Wam mówię, przestańcie się angażować w takie bezsensowne działania. Ja w ogóle bym nawet poszła krok dalej, przestańcie słuchać tych durnych wiadomości. Jeżeli się coś wydarzy ważnego, to nie ma opcji, żebyście się o tym nie dowiedzieli. A jeśli faktycznie będzie koniec świata albo asteroida uderzy w ziemię, to i tak już nic z tym nie zrobimy. A jeśli nic się nie wydarzy, to okaże się, że zmarnowaliście cenny czas swojego życia, którego już nie odzyskacie, na stresowanie się, kłócenie z innymi i na inne bzdety, które nic nie wniosły do waszego życia. Jak w praktyce wygląda tworzenie takich groźnie brzmiących tytułów? Jeżeli pojawi się nagłówek „Nowa technologia zmienia świat”, to nikt za bardzo nie zwróci na to uwagi, bo to brzmi jak ulotka z urzędu. Ale już nowa technologia zabierze ci pracę, no to brzmi jak pożar w kuchni. Biegniesz sprawdzić, bo co jeśli to jest o tobie? Jak oszczędzać 300 zł miesięcznie? Nuda i zero emocji. Ale już 5 błędów, przez które tracisz 300 zł co miesiąc, ty natychmiast myślisz, jakich błędów? Czy ja je robię? Muszę natychmiast się dowiedzieć, natychmiast, żeby nie tracić tych 300 zł. A w rzeczywistości przeczytasz to i w 99% nic i tak z tego nie wyniesiesz.
Dzisiaj dziennikarze nie zadają już tylko pytania, co jest prawdą, ale też, czy to się przebije przez feed. Tytuł staje się pułapką na uwagę, a konstrukcja materiału rollercoasterem napięcia, czyli najpierw haczyk, zagrożenie, potem dawka niepokoju, co możesz stracić i na końcu ulga, dostajesz wskazówkę lub zapowiedź ciągu dalszego. Platforma widzi, że ludzie klikają i zostają, więc pcha podobne treści jeszcze wyżej i pętla się domyka. Jakie to ma skutki dla nas? Nasz informacyjny radar dostaje fałszywe echo. Świat zaczyna wyglądać jak niekończący się kryzys. Nie dlatego, że nie ma dobrych wiadomości, tylko dlatego, że dobre wiadomości słabiej się klikają i przegrywają w wyścigu o Twoją uwagę. Nikt nie mówi o dobrych wiadomościach, dlatego że na tym się nie zarabia. I w efekcie świat wygląda jak totalna katastrofa, ale nie ma się co dziwić, jeżeli my się tylko skupiamy na tym, co jest nie tak. Oczywiście przez to stajemy się słabsi, mamy mniej energii do działania, która będzie nam potrzebna wtedy, jeżeli naprawdę się coś stanie. Jesteśmy negatywnie nastawieni nawzajem do siebie, co też nam nie pomoże w razie kryzysu, w którym powinniśmy się jednoczyć i stać razem, bo wrogiem tak naprawdę nie jest ani prawa, ani lewa strona, tylko ten, kto stoi nad nimi i pociąga za te sznurki. Na początek powiem Wam, co możecie z tym zrobić jako odbiorca i podam Wam trzy szybkie sposoby. Pierwszy sposób. Zatrzymaj swoją uwagę, zatrzymaj się przy nagłówku i zapytaj się siebie, czy ktoś właśnie gra na moim strachu? Od razu zauważaj te dramatyczne tytuły, wzbudzanie zagrożenia i moment, kiedy twój puls przyspiesza. I wtedy już wiedz, że szatan się tobą zainteresował. Po drugie, zrozum, jak działają te mechanizmy i przestań brać w tym udział. Przestań być tym pionkiem w grze, w której nie może być wygranych. Wygrani są ci, którzy przestają w nią grać. I trzeci sposób, najprostszy, wyrzuć telewizor na śmietnik. Dlatego właśnie wiadomości nie brzmią jak bajka Disneya, tylko jak scenariusz do horroru. Ale pamiętajmy o tym, że fakt, że słyszymy tylko złe wiadomości, nie oznacza, że to jest obiektywna prawda. Jeżeli odejmiemy te wszystkie dodatki, alarmowe dźwięki, dramatyczne nagłówki i emocjonalny ładunek, to zostaje informacja przeważnie, która po pierwsze nie ma nic wspólnego z prawdą, a po drugie nie ma nic wspólnego z nami. Żebyśmy mogli być bardziej świadomi, co się z nami robi, to teraz wyjaśnimy sobie, jakie są najpopularniejsze triki mediów i w jaki sposób one zasiewają w nas lęk. Po pierwsze, eksperci ostrzegają, grozi nam katastrofa, to może spotkać każdego. To jest klasyka clickbaitu. Dlaczego? Ponieważ nagłówek to jest haczyk. Macie złapać na emocje, a nie na prawdę. I uwaga, nikt nie napisze, prawdopodobieństwo, że to się wydarzy, wynosi 0,0001%, bo kto by w to w ogóle kliknął.
Wyobraź sobie dwa tytuły. Nowa choroba w Azji. Zero reakcji. Śmiercionośny wirus już u bram Europy. I nagle czujesz, że musisz wiedzieć więcej, bo może to dotyczy właśnie ciebie. To działa tak. Mózg przecenia ryzyko rzeczy, o których słyszy dramatycznie i często. Drugim sposobem i trikiem są czerwone paski i alarmowe dźwięki. Telewizja to jest teatr emocji. Wystarczy włączyć wiadomości i z boku poobserwować bez emocji te wszystkie rzeczy, które tam się dzieją. Czerwony pasek na dole, wielkie litery pilne, dramatyczne dźwięki w tle. Ty nawet nie wiesz, o co chodzi jeszcze, ale już serce wali szybciej. I oczywiście to nie jest przypadek. Czerwień to jest kolor alarmu, zagrożenia i krwi. Dźwięki, odgłosy syren, ostrzeżeń, czyli instynktownie mobilizują nas do reakcji. I twoje ciało reaguje jak na atak lwa w dżungli. Tylko że teraz lew to jest pan w garniturze na ekranie telewizora codziennie o 19:00. Następny trik to powtarzanie w kółko tego samego tematu. Powtarzanie jednego tematu do znudzenia. Dlaczego? Dlatego, że jak słyszysz coś 50 razy, to twój mózg uznaje to za ważne i prawdziwe, czyli efekt prawdy przez powtarzanie. Jedna wzmianka o możliwym kryzysie, możliwe, że ją zignorujesz, ale jeżeli każda stacja co godzinę powtarza kryzys, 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 zaczynasz wierzyć, że świat płonie, nawet jeśli twoje życie wygląda całkowicie normalnie. I to jest właśnie najgorsze, bo przestajemy żyć w tu i teraz i zamiast się rozejrzeć dookoła siebie, to my zaczynamy żyć w bańce strachu nakręconej przez zdolnych biznesmenów. To jest mistrzowska manipulacja. Tworzy wrażenie, że sytuacja jest stale groźna, dlatego że wszyscy o tym mówią. Kolejny genialny trik to problem plus reklama rozwiązania. To jest oczywiście absolutny majstersztyk. Najpierw budują w tobie lęk, czyli świat w kryzysie, gospodarka na krawędzi, jutro stracisz wszystko, a w przerwie kup polisę, weź kredyt, zainwestuj z nami, będziesz bezpieczny. Jaki tu jest mechanizm? Strach, napięcie i ulga, czyli magiczne rozwiązanie dostarczone w reklamie. To nie jest przypadek, że reklamy banków i ubezpieczeń lecą po serwisach informacyjnych pełnych złych wiadomości, bo oni najpierw cię przestraszą, a potem sprzedadzą ci poczucie bezpieczeństwa. Oczywiście strategia problem, reakcja, rozwiązanie działa nie tylko w wiadomościach i jest bez przerwy wykorzystywana do manipulacji całymi społeczeństwami. Nie można przecież z dnia na dzień wprowadzić jakiejś zasady, która w oczywisty sposób zagraża na przykład naszej wolności, więc trzeba zrobić tak, żebyśmy my sami o to poprosili. I voilà, załatwione. Dlaczego to na nas działa? Tutaj mamy do czynienia z biologią i psychologią lęku. Strach to niestety jest narkotyk dla mózgu. I mówię teraz poważnie. Jeżeli coś Cię przeraża, to w Twoim układzie nerwowym odpalają się syreny alarmowe. Ciało migdałowate wyświeca czerwony pasek uwaga, a mózg wyrzuca koktajl hormonów, kortyzolu i adrenaliny.
No i w efekcie czujemy napięcie, serce szybciej bije, a uwaga skupia się jak laser. To ewolucyjny system ratunkowy, który miał nas chronić przed tygrysem, a dzisiaj reaguje na nagłówek Armagedon już blisko. I tutaj pojawia się problem, bo tygrys atakował raz na rok, a newsy atakują cię 24 godziny na dobę. Twój mózg nie rozróżnia realnego zagrożenia od medialnego. Mózg nie odróżnia fikcji od rzeczywistości, już Wam to kiedyś mówiłam. Jesteśmy przebodźcowani, bez przerwy straszeni i nie dziwi wcale, że coraz więcej ludzi zaczyna mieć problemy psychiczne, emocjonalne, depresje, PTSD, ataki paniki i różne inne. Jeżeli Twój dzień wygląda tak, że najpierw scrollujesz social media, to podnosi Ci się kortyzol, potem włączasz telewizję, kolejny zastrzyk stresu i w efekcie jesteś w permanentnym stanie gotowości, czyli w trybie uciekaj albo walcz. A w tym stanie spada odporność, pogarsza się sen i rośnie nasza drażliwość. Świat wydaje się nam bardziej wrogi niż jest w rzeczywistości. Spada nasza motywacja, czujemy się źle, zaczynamy wszystko widzieć w czarnych barwach i potem siedzimy na tych wszystkich platformach, kłócimy się w komentarzach, kto ma rację, zaczynamy coraz bardziej nienawidzić wszystkich i nastawiać się jeden przeciwko drugiemu. A można by było iść do parku, poczytać fajną książkę, wypić aromatyczną kawusię i posłuchać śpiewu ptaków na przykład. Ale to nie wszystko. Strach to nie są tylko hormony. To też oczywiście psychologia kontroli. Kiedy czujesz się zagrożony, masz wrażenie, że tracisz wpływ całkowity na sytuację. A twój mózg nie lubi chaosu, więc będzie desperacko szukał kogoś, kto powie: spokojnie, ja wiem, co zrobić. I pojawia się wybawca. I oczywiście wtedy wchodzą na scenę wszyscy, którzy chcą nam coś sprzedać. Politycy, eksperci reklamy, czyli całe towarzystwo, które zarabia na twoim lęku. Mechanizm jest bardzo prosty. Najpierw cię przerażą, potem podsuną ci rozwiązanie i załatwione. To działa, dlatego że strach zmniejsza racjonalność i podbija podatność na wpływy. W stresie chcesz szybkiego ratunku, teraz i natychmiast. Dlatego informacja opakowana w dramatyczny ton sprzedaje się lepiej niż spokojny raport. No dobrze, myślę, że będzie ważne teraz wyjaśnienie sobie tego, co strach robi z naszym życiem. Po pierwsze, uzależnia nas od informacji. Strach działa tak jak dealer. Wciąga nas w cykl. Jeszcze jeden news i będę wiedział, co się dzieje, będę wiedział, co robić dalej. I tak sprawdzasz wiadomości co 10 minut, jakby od tego zależało twoje życie. W rzeczywistości, jeżeli coś się stanie, tak jak powiedziałam, to uwierzcie mi, nie dowiemy się o tym z Twittera 3 sekundy wcześniej. Ale mózg w trybie strachu działa jak hazardzista przy jednorękim bandycie. Może tym razem trafię informację, która da mi poczucie kontroli. Po drugie, strach wypycha radość i spokój. Twój mózg nie potrafi jednocześnie pisać wierszy i uciekać przed niedźwiedziem. Tryb przetrwania to walcz, uciekaj albo udawaj martwego. Jaka kreatywność, jaka empatia, jaka radość. To są luksusy dla ludzi, którzy nie czują w danym momencie zagrożenia. Jeżeli codziennie karmisz się katastrofą, to nie dziw się, że twoje życie smakuje jak suchy chleb. Zero przypraw, zero zabawy, sama gorycz strachu. Po trzecie, najgorsze moim zdaniem, dzieli ludzi.
Przestraszonym tłumem łatwiej jest sterować. Kiedy boisz się przyszłości, to chcesz prostych odpowiedzi i prostych wrogów. I media wiedzą, że konflikty się klikają. Politycy wiedzą, że przestraszony wyborca jest bardziej lojalny. Jaki jest tego efekt? Społeczeństwo podzielone jak pizza na 100 kawałków i oczywiście krzyczy każdy, że tylko jego kawałek jest tym prawdziwym. Teraz, szanowni państwo, ponieważ na pewno nie będziecie już więcej chcieli dawać sobą manipulować, podam wam kilka sposobów na to, jak się obronić przed tą manipulacją strachem. Sposób pierwszy. Należy ograniczyć czas na newsy. I mówię poważnie, trzeba ustawić sobie limit. Jeżeli już koniecznie musicie, to 15 minut dziennie, raz dziennie i koniec. Reszta dnia jest od życia, a nie od paniki. Ale ja polecam ograniczyć ten czas naprawdę do zera. Gwarantuję Wam, że jeśli cokolwiek się ważnego wydarzy, to na pewno się o tym w jakiś sposób dowiecie. Ja od lat nie oglądam wiadomości, jakoś żyję, całkiem w miarę wesoło zresztą, nic mnie nie ominęło i nie widzę żadnego negatywnego skutku zaprzestania śledzenia wszelakich newsów. Sposób drugi. Wybieraj świadomie to, co oglądasz. Jeśli nagłówek brzmi jak zwiastun katastroficznego filmu, to wiedz, że to nie jest informacja, tylko przynęta. I pamiętajcie, że nawet podświadomie wszystko, co słyszycie, wpływa na Was i Was programuje. Odpowiedzcie sobie na pytanie, czy ja chcę, żeby ktoś mi wkładał śmietnik do głowy i po co? A ta energia, którą Wam zabierają w ten sposób, będzie Wam bardzo potrzebna, jeśli kiedyś naprawdę coś się wydarzy. Będzie potrzebny spokój, opanowanie, racjonalne myślenie i energia. I trzeci sposób, zastosuj technikę, co ja mogę zrobić. Zadaj sobie pytanie, czy ja mam na to jakikolwiek realny wpływ? Jeżeli odpowiedź brzmi nie, to zostaw to w spokoju i nie ładuj w to emocji. Nie kontrolujesz cen ropy w Arabii Saudyjskiej, tylko kontrolujesz to, co zjesz na śniadanie, ile newsów pooglądasz i czy pójdziesz dzisiaj na spacer. Więc skup się na tym, co leży w obszarze Twojego wpływu. I czwarty sposób, zrób sobie detoks od strachu. Spróbuj jednego dnia bez newsów. Ja ostatnio Wam polecę jedną rzecz, którą robię od jakiegoś, no nie wiem, miesiąca może, ponad. Pierwszą godzinę po przebudzeniu w ogóle nie dotykam telefonu i staram się jak najbardziej ograniczać używanie telefonu w ciągu dnia. Jest to czasami trudne, ale już widzę bardzo pozytywne efekty, także Wam też to polecam. Więc wracając do tego punktu, zero telewizji, zero informacji przez jeden dzień. Gwarantuję Wam, że poczujecie się o wiele lepiej, jakbyście odstawili toksyczny związek. Nagle będzie cisza w głowie i spokój. I potem będziecie mieć motywację, żeby to kontynuować. Pamiętajcie, kochani, że strach jest za darmo, ale zapłacicie za niego swoim spokojem, energią i swoim zdrowiem. I najczęściej, jak coś jest za darmo, to Ty jesteś produktem.
Pytanie, czy chcemy być wolnymi ludźmi, czy chcemy żyć na abonamencie strachu. Media zawsze będą grać na naszych emocjach, ale pamiętajcie, to my decydujemy o tym, czy jesteśmy marionetką, czy graczem, czy w ogóle nie bierzemy w tym udziału. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jak często oglądacie wiadomości i czy czujecie, że Was to stresuje, czy to na Was jakoś wpływa. No i oczywiście bardzo Was proszę o subskrypcję tego kanału, bo tutaj rozbrajam Wam największe manipulacje, a to wymaga ode mnie sporo energii, więc bardzo proszę to docenić, a zwróci się Wam z nadwyżką. A jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak działa psychologia obsesji, to zapraszam Was do obejrzenia filmu, który pojawi Wam się gdzieś tutaj na górze. Pozdrawiam Was serdecznie i czekam na Wasze komentarze. Pa, pa!